Elastyczność jest to stopień rozciągnięcia naszych mięśni. Im bardziej jesteśmy elastyczni, tym większą pracę możemy wykonać na treningu. Stajemy się też mniej podatni na kontuzje.
Siad klęczny, proste plecy, dłoń oparte o piłkę. Piłka przetaczana wędruje z prawej strony ciała do tyłu za plecy. Opieramy się łopatkami na piłce i unosimy biodra ku górze. Zostajemy przez chwilę, wracamy do pozycji wyjściowej, piłkę przetaczamy do przodu, wystawiamy lewą nogę, zadzierając stopę. Ci, którzy potrafią, dotykają stopy, pamiętając o prostych plecach, prostych plecach. I znowu wracamy do pozycji wyjściowej. Siad klęczny i staramy się, trzymając piłkę, powędrować nogami jak najdalej, opierając biodra na ziemi, głowa delikatnie zadarta i rozciągamy mięśnie brzucha. Zatrzymaj pozycję przez chwilę. I teraz oprzyj lewą dłoń na ziemi, przetocz piłkę do boku, wyprostuj lewą rękę i staraj się dotknąć prawym barkiem do podłoża, nie zmieniając ustawienia piłki. I wróć do pozycji wyjściowej. Cały schemat powtórz na obie strony. Siad klęczny, dłoń oparta o piłkę. Piłka wędruje lewą stroną za plecy, opieramy łopatki na piłce i staramy się unieść biodra jak najwyżej. Przez chwilę utrzymujemy pozycję, rozciągając mięśnie czworogłowe. Przetaczamy piłkę nieco z boku, wyprost prawej nogi. Staramy się dotknąć czubka palców, ale jednocześnie utrzymać proste plecy, ściągnięte łopatki, rozciągając mięsień dwugłowy. Po czym toczymy piłkę w przód, jednocześnie kładąc biodra na ziemi, unosząc głowę nieco wyżej, staramy się rozciągnąć mięśnie brzucha. Odwodzimy jedną rękę, opierając całą na podłożu, druga dotyka piłki. Staramy się zejść barkiem do linii podłogi. I wracamy do pozycji wyjściowej, siad klęczny, kontakt z piłką.